Anita Galant, wójt gminy Smętowo Graniczne.
Cieszymy się, że z Radiem Głos mieliśmy dzisiaj okazję uczestniczyć w otwarciu inwestycji. To pokazuje, że gmina Smętowo Graniczne się ciągle rozwija.
Bardzo mi miło słyszeć te słowa. Tak, rozwijamy się, nie spowalniamy. Tak jak mówiłam, mamy długofalowy plan inwestycyjny i skrupulatnie go realizujemy. Nie ukrywam, że środki własne to jest pięćdziesiąt procent, resztę to są dofinansowania, czy to z Urzędu Marszałkowskiego, czy to z Urzędu Wojewódzkiego. Dziękuję władzom za to, że dostrzegają to, że w takich małych gminach ta infrastruktura drogowa to jest naprawdę wielki krok do rozwoju. Tak jak mówiłam w przemówieniu, widzę, że y, bardzo dużo mieszkańców osiedla się na nowo, wraca do nas. Nowo powstały żłobek w zeszłym roku zaludniony, czyli dzieje się, po prostu się dzieje i nasze hasło, które trwa od siedmiu lat, wspólnie tworzymy to miejsce razem z mieszkańcami, jest realizowane.
Kiedyś dostałem kubek od pani wójt sześć lat temu. Yy, oddam sens napisowi na tym kubku, bo mam go do dzisiaj. Piękny kubek zresztą. Nieważne, co pijesz, kawę czy herbatę, ważne w jakim towarzystwie. Więc y, dziękuję pani przewodniczącej, pani wójt za zaproszenie do tego zacnego towarzystwa, że możemy się dzisiaj spotkać. To po pierwsze. Po drugie, pamiętam nasze pierwsze spotkanie. To było ponad sześć lat temu, kiedy rozmawialiśmy też o inwestycji drogowej. I wtedy trochę się zastanawialiśmy, czy nam się uda e, to zrobić.
Radio Głos. Uskrzydla duszę.